Trzy czwarte firm wymieniło internet na pierwszym miejscu jako najważniejsze medium, czy najważniejszy, najważniejszy czynnik, który sprzyja rozwojowi. Ja jestem zaskoczony, że tylko tyle tak naprawdę, ale wydaje mi się, że dlatego, że dla pozostałych dwudziestu pięciu procent to, to jest po prostu oczywista oczywistość. trzydzieści procent, co ważne, co wa- warto podkreślić, wskazało na dostęp do aplikacji mobilnych, które jeszcze kilka lat temu nie były tak bardzo powszechne w biznesie. W powszechnym użytkowaniu, jeżeli chodzi o indywidualnych użytkowników, to tak, natomiast w biznesie widać wzrost zapotrzebowania na, na rozwój tego typu aplikacji. Inwestycja w technologię wymaga na początku dużych nakładów, są to koszty związane z inwestycją albo we własne serwery, albo w przeniesienie tych serwerów na zewnątrz, przez wynajęcie albo profesjonalnej obsługi tych serwerów, albo przez zainwestowanie we własnych informatyków. Natomiast to później procentuje. To są, to są koszty, które później gdzieś znikają, które dają przewagę konkurencyjną nad firmami, które, firmami, które decydowały się prowadzić biznes w tradycyjny sposób. Małe firmy przede wszystkim interesuje niezawodność, czyli dostęp tu i teraz, w tym miejscu, który przyspiesza niesamowicie transakcje i, i możliwość reakcji na zmiany popytu czy zmiany, zmiany zachodzące na rynku, jak również bezpieczeństwo danych. Każde najmniejsze potknięcie czy awaria, która nawet trwa pięć czy piętnaście minut, może spowodować straty rzędu kilkuset tysięcy złotych.
Internet jest wykorzystywany do tego, ażeby rozwijać strategie globalne. Czyli dużo mówi się o nowych modelach biznesowych, gdzie w oparciu o nowoczesne platformy jest możliwość ekspansji poza granice kraju. Sprowadzając to do bardzo prostego przykładu, zamiast otwierać przysłowiowy sklepik na lokalnej ulicy, gdzieś w okolicy swojego, otwierając biuro czy, czy sklep, możemy uruchomić sklep online, który na dobrą sprawę nie ma żadnych ograniczeń, a więc możemy handlować swoimi produktami czy usługami na dużo szerszą skalę. Z jednej strony przedsiębiorcy mówią, że nie, nie potrzebują wsparcia ze strony dużych firm, starają się w jakiś sposób odcinać i kreować własną tożsamość. A z drugiej strony osiemdziesiąt procent respondentów zdeklarowało gotowość współpracy i budowania relacji z, na linii korporacje, sektor M S P. Także jak, jak to widzą przedsiębiorcy? Otóż po pierwsze, i to, był, to było największe wskazanie, uważają, że dobrym sposobem byłoby wdrożenie danej produktu, danego produktu czy usługi do oferty korporacji, a z drugiej strony uważają, że warto byłoby podjąć współpracę przy rozwoju nowych produktów czy usług. To było jako drugie wskazanie.